Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, wyrażając opinię Klubu Poselskiego Twój Ruch do prawa o aktach stanu cywilnego zawarte w druku 2620, powiedziałbym tak, lepiej późno niż wcale. Znaczy ta ustawa czy informatyzacja, digitalizacja aktów stanu cywilnego powinna nastąpić przynajmniej 10 lat temu i w Polsce to nie jest żadna rewolucja. Zresztą w tym względzie nie są potrzebne żadne rewolucje. Jeżeli pan minister chce koniecznie użyć już nazwy rewolucja, jest to rewolucja bardzo pełzająca w Polsce. W Polsce są potrzebne sprawne systemy informatyczne. Po pierwsze zintegrowane ze sobą rejestry, a te rejestry nawet w tej ustawie wiele przesłanek jest sugerujących, że ta integracja na przykład z PESEL-em będzie niewystarczająca. Po drugie, tworzone systemy informatyczne w sposób prawidłowy, nie w jakichś jednostkach skorumpowanych, tak jak CPI. Przecież nie sposób nie wspomnieć o tym, że wiele z tych opóźnień w zakresie tworzenia rejestrów wynika z korupcji w urzędach podporządkowanych Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji kiedyś, a w tej chwili w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji. Tam zresztą miała miejsce najwyższa w Polsce łapówka 5-milionowa. Zresztą o kłopot, jeżeli chodzi o kłopot z informatyzacją, to najlepszym przykładem jest CEPiK. Od ilu lat, to pan minister lepiej będzie wiedział, od ilu lat borykamy się z prawidłowo funkcjonującym CEPiK-iem. Przechodząc do komentarza, jeżeli chodzi o konkretne zapisy tej ustawy, mówi pan minister o odmiejscowieniu. No tak, odmiejscowienie z jednej strony tak, ale przeczy temu artykuł 13 ustęp 1 i ustęp 2, które mówią, że urodzenie oraz małżeństwo rejestruje się w Urzędzie Stanu Cywilnego właściwym ze względu na miejsce urodzenia, a zgon rejestruje się w Urzędzie Stanu Cywilnego właściwym ze względu na miejsce zgonu. No więc jeżeli mamy odmiejscowienie, to bądźmy konsekwentni. No nie ma żadnych twardych przesłanek, jeżeli wprowadzamy odmiejscowienie, niech ono będzie pełne, to odmiejscowienie. Druga sprawa o odmiejscowieniu, mówi pan minister o możliwości otrzymywania zdalnego zaświadczeń, wniosków, odpisów aktu stanu cywilnego w dowolnym urzędzie. No tak, ale artykuł 44 ustęp 5 mówi, że wniosek o wydanie odpisu aktu stanu cywilnego składa się do wybranego kierownika Urzędu Stanu Cywilnego i już nie ma wyjaśnienia, w jaki sposób się składa. Może to sugerować, że należy składać tam osobiście. Nie ma żadnego powiązania ustawy z podstawową platformą, jaką jest ePUAP. W tej chwili istnieje możliwość otrzymania wyciągów aktów, odpisów aktów stanu cywilnego również przez ePUAP jako dobrowolna usługa oferowana przez niektóre urzędy stanu cywilnego. Dlaczego wobec tego w tej ustawie nie ma wprowadzonego obligatoryjnej możliwości otrzymywania odpisów aktu stanu cywilnego właśnie poprzez ePUAP? A jeżeli nie ePUAP, to w jakiś inny sposób. W każdym razie ani słowa w tej ustawie nie ma o możliwości zdalnego poprzez internet otrzymywania odpisów aktu stanu cywilnego, co wydaje się rzeczą chyba dość oczywistą. Jeżeli odmiejscawiamy, to niech to odmiejscowienie również obejmuje internet. Inna sprawa budząca wątpliwości to są przepisy przejściowe, artykuł 123 ustęp 6, mówiący o tym, że o przenoszeniu tych aktualnie istniejących aktów stanu cywilnego do rejestru, że akt stanu cywilnego sporządzony w Księdze Stanu Cywilnego prowadzonej na podstawie przepisów dotychczasowych można zamieścić w systemie teleinformatycznym, w którym jest prowadzony rejestr stanu cywilnego, jako odwzorowanie cyfrowe. Odwzorowanie cyfrowe, ja nie byłem pewien, czy na pewno tak jest, ale wedle wszelkich danych to jest po prostu kserokopia dokumentu papierowego, odwzorowanie, digitalizacja. Jeżeli w ten sposób miałby rejestr wyglądać, że tam będą zgromadzone kserokopie dotychczasowych dokumentów papierowych, no to będzie przeczyło temu, co rozumiemy pod digitalizacją, informatyzacją tego systemu. Zresztą ten przepis 123 stoi w jakiejś sprzeczności z przepisami wykonawczymi, które mówią o przenoszeniu prawdziwej digitalizacji aktów stanu cywilnego. Kończąc jeszcze ostatnie zdanie, jeśli można, o tym możliwości zawierania małżeństw poza Urzędem Stanu Cywilnego. No niestety tutaj trzeba powiedzieć, że kwota wyznaczona za ewentualne takie zawarcie małżeństwa wydaje się bardzo wysoka, dlatego że ta kwota będzie stanowiła dochód gminy i dopuszcza ustawa możliwość taką, aby to była połowa średniego wynagrodzenia, czyli w tej chwili około 2000 zł, jak również warunki bardzo skomplikowane i złożone warunki, konieczność dwukrotnej wizyty urzędnika stanu cywilnego itd., itd. No jeżeli Państwo chcecie upraszczać te przepisy, to upraszczajmy je naprawdę. Dziękuję bardzo. Oczywiście, tak jak powiedziałem na początku, zwłaszcza jako informatyk i przedstawiciel klubu poselskiego Twojego Ruchu, zawsze będziemy popierali wszelkie dążenia do informatyzacji, do budowania e-administracji. Natomiast ta ustawa realizuje te cele, powiedzmy, najwyżej w 50%. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.